Dzisiaj spójrzcie na mnie z góry, tak jak rodzina królewska spoglądała na Dianę. Dianę, żonę Karola Windsora, a więc następcy tronu Wielkiej Brytanii, a więc na Dianę, która miała zostać królową, ale nie została. Historię księżnej Diany znamy wszyscy i to w wielu różnych wariantach, ale dopiero teraz pojawił się film, który chce nam opowiedzieć o niej w sposób wyjątkowy i zaskakujący, a na dodatek brawurowy, czyli w taki sposób, jak ja lubię najbardziej. Chciałbym dzisiaj Państwu opowiedzieć o filmie Spencer. Nie bez powodu użyte tu zostało nazwisko panieńskie Diany, bo ona jest tutaj możliwie jak najbardziej osobą prywatną, osobą, która znalazła się w, na królewskim dworze jako, jako żona następcy tronu, ale też jako osoba nigdy nie przygotowywana do tego, żeby być królową albo żeby w ogóle znaleźć się w Buckingham Palace. Jej małżeństwo z księciem Karolem nie przebiegało, jak Państwo wiedzą, dobrze. Może dlatego i pewnie głównie dlatego, że książę Karol został zmuszony do tego małżeństwa przez matkę i babkę, które nie chciały, aby połączył się z Lady, Lady Camillą, która była po prostu zamężna. I w związku z tym, żeby się połączyć z Karolem, musiałaby się rozwieść, a rozwódka nie powinna być następczynią, żoną następcy tronu. No, taka była wtedy logika, więc przymuszono go do małżeństwa z młodziutką dziewczyną z bardzo arystokratycznego rolu Spencerów, ale jednakowoż jeszcze taką bardzo niewprowadzoną nie tylko w świat dworu, ale w ogóle w dorosłe życie. No i oto Diana się znalazła tam i szybko się zorientowała, że, że książę Karol, jej małżonek, nie zamierza zrezygnować z miłości swojego życia, z miłości do Kamili. No i od tego momentu zaczęły się wielkie problemy, które skończyły się, jak wiadomo, rozwodem. Tutaj mamy w filmie pod tytułem Spencer pokazane zaledwie trzy dni, ale za to bardzo ważne trzy dni, bo to są trzy dni Bożego Narodzenia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy właściwie już się rozpadało małżeństwo Diany i Karola. No ale oczywiście zgodnie z tradycją została ona zaproszona do Sandringham House, czyli do pałacu, w którym regularnie co roku rodzina królewska spędza Boże Narodzenie. Pałacu, którego ona bardzo nie lubiła, położonego na północy, zimnego, niedogrzanego i dosłownie i w przenośni. Rzeczywiście tam było zimno, ale każdy, kto mieszkał kiedykolwiek w Wielkiej Brytanii i spędzał zimę, to wie, że Anglicy generalnie mają w domach zdecydowanie zimniej niż my. My, którzy jesteśmy przyzwyczajeni, żeby zimą było dwadzieścia jeden, a jak moja mama lubiła dwadzieścia trzy stopnie i wiecznie narzekają, że kaloryfery słabo grzeją. No, to jest szokiem, gdy znajdziemy się w Wielkiej Brytanii, szczególnie tam, gdzie jest ogrzewanie gazowe, gdzie się korzysta z gazowego kominka, nagrzewa się mieszkanie i przed snem wyłącza się kominek, a rano budzi się i szczęka zębami, bo jest po prostu lodowato. Kiedy wychodzi się do pracy, też się zamyka kominek, więc kiedy wraca się z kolei wieczorem z pracy, jest lodowato i trzeba poczekać, aż się dom nagrzeje. To jest regularna, normalna rzeczywistość angielska. Wcale mnie w związku z tym nie dziwi, że odgrzewany, że tak powiem, nagrzewany na, na Boże Narodzenie wielki y, pałac Sandringham o, okazywał się po prostu zimny i niedogrzany, co bardzo przeszkadzało księżnej Dianie. Ale on był także zimny dosłownie, bo rodzina królewska nigdy nie należała do wylewnych i nigdy nie należała do szczególnie serdecznych w codziennych kontaktach. Tam obowiązuje no, takie trochę niedotykanie się, niedotykanie się dosłowne, to znaczy nie obejmuje się przecież królowej i nie ściska, ale też takie życie obok siebie trochę i porozumiewanie się eleganckimi zwrotami i spożywanie eleganckich potraw, ale nie tych, na które mamy apetyt, tylko tych, na które jest zgoda, żeby umieścić je w oficjalnym menu. No a to wcale nie od nas, a w każdym razie nie od księżnej Diany zależało, co będzie podane na kolejny wytworny posiłek. Te wytworne posiłki doprowadzały ją do tego, że być może na znak protestu, a być może to była reakcja obronna jej psychiki, po prostu doprowadzała do wymiotów i do pozbywania się tego jedzenia. Potem wpadała w nocy do, do kuchni i to, co zostało z posiłków, pochłaniała w wielkiej ilości. To się nazywa bulimia, ale to jest efekt między innymi nerwowego załamania i, i, i w ogóle zakłócenia systemu nerwowego. Tak było cały czas z Dianą i opowiadam o tym dlatego, że takie właśnie sceny i taki właśnie stosunek Diany do owego Bożego Narodzenia, do trzech dni Bożego Narodzenia, które, jak ona sama mówi, musi jakoś przeżyć. No to tylko trzy dni, no a potem już będzie można stamtąd wyjechać.
To pokazuje, jaka była jej rzeczywistość. Reżyserem tego filmu jest Pablo Larraín, nie Brytyjczyk, nie Amerykanin, Chilijczyk. Chilijczyk, który jednak z, wcześniej zrealizował film o Jackie Kennedy, ale on się chyba specjalizuje w takim wgryzaniu się w duszę osób pozornie bardzo znanych, a w rzeczywistości pozostających dla nas tajemnicą. I tak się stało w przypadku tego filmu, gdzie mamy tylko trzy dni, ale za to tak jakby położone pod mikroskopem trzy dni z życia Diany. I samą Dianę mamy jakby pod mikroskopem. I y, grająca ją Kristen Stewart, grająca ją, od razu powiem, znakomicie. Naprawdę na, na poziomie nominacji do Oscara i pewnie ją dostanie. Więc Kristen Stewart gra Dianę nie tylko znakomicie, ale inaczej niż wszystkie aktorki dotąd grały księżnę Dianę. Ona być może nie jest z nich wszystkich najbardziej do niej podobna, ale to też tu zupełnie nie ma znaczenia, ponieważ ona rysuje portret no, przy pomocy Pablo, Pablo Larraína w taki sposób, że niepotrzebne jest podobieństwo. Ona wchodzi w duszę księżnej Diany i próbuje ją, próbuje nam pokazać, co tam się w środku mogło dziać. Na początku filmu widzimy takie zdanie, że to jest baśń zrodzona z prawdziwej tragedii. I rzeczywiście ten film jest skonstruowany i, i, i tak jest realizowany, jakby to była baśń. Ale taka baśń, którą wszyscy znamy i teraz poznajemy szczegóły, dlaczego tak właśnie się ta baśń potoczyła. Więc wpływamy do, do duszy księżnej Diany przy pomocy Kristen Stewart i nam się wydaje, że zaczynamy coś rozumieć. To jest, proszę Państwa, taka najbardziej szlachetna technika malowania portretu. Można oczywiście malować portret w taki sposób, żeby był jak najbardziej podobny do portretowanego, czyli żeby był nieomal fotograficzną odbitką rzeczywistości. I zresztą jest wiele takich portretów i bardzo często w ten sposób portrety się ocenia, czy jest podobny, czy nie jest podobny. Ale są też takie portrety, jak chociażby ten obraz Picassa.
który no, nie odzwierciedla dokładnie tak bohatera, jak on wygląda, ale być może coś o nim mówi. I ja mam takie wrażenie, że, że Pablo Larraín pokazał nam Dianę Spencer, księżną Dianę, w taki sposób, jak malował swoje portrety Picasso. To znaczy zdemontował całą Dianę, skupił się tylko na niektórych jej elementach, wyolbrzymił je, połączył i pozwolił nam krzyknąć: nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że to jest prawda o Dianie. Tak samo się krzyczy, no ja jestem wychowany na tym, że w moim domu zawsze w salonie, odkąd pamiętam, wisiał portret pani Z, Picassa. I ja jestem wychowany na tego rodzaju y, portretowaniu ludzi. To znaczy na niedosłowności, na wychwytywaniu tego, co jest wspólne, tego, co jest abstrakcyjne, ale co jest prawdziwe, co bierze się gdzieś ze środka. Więc zupełnie mi nie przeszkadza ta technika malowania portretu. Jestem za Picassem i jestem za tym filmem Spencer i za techniką, którą przyjął Pablo Larraín, ale także za techniką, która znakomicie, którą znakomicie wykonała Kristen Stewart. To jest jej wybitna rola. Mamy tutaj takie sceny, za które można pokochać Kristen Stewart, ale także pokochać Dianę inną niż my ją znaliśmy. Na przykład scena zabawy z synami, z księciem Williamem i z księciem Harrym. Zabawy, w której oni mają swoje własne reguły i tymi zasady zabawy wchodzą w role, które sobie wymyślają i zaczynają, w tych, będąc w tych rolach innych niż, niż oni na co dzień, mówić sobie taką prawdziwą prawdę. Taką prawdę, która nie potrzebuje żadnych konwenansów i żadnej nauki, jak należy się wysławiać na dworze. Taką prawdę bezpośrednią. To jest bardzo piękna scena i bardzo pięknie zrealizowana, ale też i taka scena, kiedy Diana chce synom pokazać prawdziwe życie, ale takie poza zamkiem, ale także dać im możliwość, tak jak każdym dzieciom na świecie, posmakować tego, co, co dzieci lubią. No nie łososia przecież z, y, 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 zrobionego z truflami czy, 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 czy ze szparagami, tylko frytki na przykład, frytki. I Diana to wie, a rodzina królewska może też wie, ale uważa, że to jest niestosowne.
Bardzo to jest piękny film, rozciągnięty jak taka pajęczynka dookoła rodziny królewskiej i wcale nie próbujący nas przekonać, że to, co oglądamy, jest prawdą i że to są prawdziwe sytuacje odwzorowane w filmie. Nie, może one nie są prawdziwe. Pamiętajmy o, to, co było, o tym, co było na początku napisane. To jest baśń zrodzona z prawdziwej tragedii. Baśń to jest zasada sztuki, żeby poprzez pokazanie nieprawdy opowiedzieć prawdę. I ten film świetnie to realizuje. Yy, zaraz opowiem Państwu, dlaczego też mnie przekonuje bardzo yy, ten film i dlaczego tak świetnie rozumiem Dianę, która wchodzi na ten obcy sobie grunt yy, owego Sandringham House i, yy, i się tam źle czuje, i jest jej zimno, i nie chce tego jeść, co przygotowano, i ma gdzieś te, to całe Boże Narodzenie, które jest, które jest zaprzeczeniem Bożego Narodzenia, które jest karykaturą Bożego Narodzenia, bo w, podczas Bożego Narodzenia chcielibyśmy, żeby było ciepło, żeby była miłość, żeby, żeby się przytulić, żeby sobie podziękować, a nie żeby siedzieć i, i taksować się wzrokiem, ewentualnie prawić sobie złośliwości. Więc ją rozumiem. Myślę, że to już czas, aby przejść do oceny filmu. Najpierw będzie, jak zwykle, misa tybetańska. Uwaga, a widzą teraz Państwo, jak wygląda z góry. Tak, wygląda, o. I teraz walnę w misę. Pięknie zabrzmiała, więc teraz uczciwa ocena. To nie jest, proszę Państwa, film, w którym nie można byłoby się do czegoś przyczepić. To nie jest taki film, o którym nikt nie powie, że go znudził, bo znajdą się tacy, których znudzi. To nie jest taki film, o którym nie można by powiedzieć, że coś ta Diana mało podobna do Diany. Ale to jednocześnie jest film, w której jest prawdziwa Diana, którym można się zatopić i który można pokochać. Więc daję temu filmowi siedem na dziesięć. Podkreślając, że to jest film bardzo dobry i że Państwa zapraszam do kina na film pod tytułem Spencer, ale dając także delikatną sugestię, że nie oczekujcie Państwo arcydzieła, które będzie niepodważalne. Zgódźcie się na to, że to jest bardzo dobry film, który jest przyjemnie obejrzeć i przyjemnie jest poczuć, a może nawet zrozumieć, Nie tylko księżną Dianę, ale także może trochę siebie albo swoich bliskich. No a teraz będzie, no a teraz będzie gążek, czyli przechodzimy do części premium. Gążek będzie cichutki, choć z tej samej misy, tylko uderzę lżej. Uwaga. Cichuteńko, cichuteńko. I powiem Państwu zaraz uczciwie, dlaczego y, uważam, że dobrze czuję, co, co targało i z jakich powodów y, księżną Dianą, gdy była, y, spędzała to Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Sandringham House i jeszcze czytała książkę o Annie Boleyn, czyli tej sławnej drugiej chyba żonie Henryka ósmego, którą skazał na stracenie i która czuła, jak traci miłość króla i czuła, jak już następna miłość wypycha ją z jej miejsca i czuła, że skończy się to tragicznie. Czytając tę książkę o Annie Boleyn, ponoć zresztą jakoś skoligaconej z rodziną Spencerów, księżna Diana stawiała się trochę w jej roli. Nie wiem, czy tak było naprawdę. Tak jest w filmie zrealizowanym przez Pabla Larraína. No ale kiedy oglądałem to poczucie wyobcowania księżnej Diany na, na dworze i takie poczucie, że wchodzi w jakąś grę, której reguły zostały ustalone wcześniej, nie przez nią, które, które to reguły wymuszane są na niej, że ona musi się koniecznie do nich dostosować, mimo <clears throat> że zupełnie jej nie pasują. Trzy łyki z miedzianego kubka powodują, że czuję się, jakbym najlepszego wina się napił, a to tylko woda. I przypomniałem sobie tę historię i to uczucie Diany wyobcowania, bo miałem wrażenie, że ja też kiedyś coś takiego przeżyłem. I kiedy to było? Kiedy to było? Jak to się działo? I nagle mnie oświeciło. Jest taka scena w filmie Spencer, gdy przyjeżdża do Sandringham House Diana i yy, no, zarządzający tymi wszystkimi uroczystościami każe jej usiąść na wadze i waży ją. Bo jest taka zasada w czasie Bożego Narodzenia w rodzinie królewskiej, że waży się członków rodziny w momencie, gdy przyjeżdżają na Boże Narodzenie i w momencie, gdy wyjeżdżają, żeby sprawdzić, czy byli, czy się dobrze bawili, czy byli dobrze karmieni i czy chociaż trochę przytyli. I te, wtedy sobie to przypomniałem. Przecież Nie byłem nigdy w Sandringham House i nie jestem członkiem rodziny królewskiej, ale kiedyś to przeżywałem, że przyjeżdżałem i mnie ważono. I kiedy wyjeżdżałem, to też mnie ważono, po to, żeby sprawdzić, czy aby czasem nie schudłem, bo to by było złą, wystawiłoby złą opinię miejscu, w którym to się działo. A były to kolonie. Aż łzę uroniłem, gdy sobie przypomniałem. Kolonie w Tymbarku. Jeździłem na nie chyba siedem lat z rzędu przez całą szkołę podstawową, choć tych kolonii bardzo nie lubiłem. No ale to były kolonie organizowane przez związki zawodowe w pracy mojego ojca, no i regularnie rodzice stawiali mi do wyboru w czasie wakacji, lipiec, sierpień dwumiesięcznych, mówili tak: możesz pojechać na kolonię w lipcu, a w sierpień spędzisz z nami. Albo y, możesz, możemy tak się umówić, że lipiec spędzisz z tatusiem, a sierpień z mamusią. I ja, mimo że strasznie nie lubiłem tych kolonii, mówiłem, dobrze, to ja chcę jechać na kolonię, bo chciałem mieć rodziców razem, bo zawsze we trójkę najlepiej się czuliśmy. No więc jeździłem na te kolonie, których nie lubiłem i ilekroć tam przyjeżdżałem, no to przypominam, że to były kolonie organizowane przez to samo miejsce pracy, więc tam przyjeżdżały dzieci z różnych browarów, młynów i innych przedsiębiorstw przemysłu spożywczego, bo w takim ministerstwie pracował mój ojciec. Więc, więc to były dzieci z tych zakładów pracy. No i między innymi był taki chłopak, który miał nazwisko na B i pochodził z wielodzietnej rodziny, więc on zawsze się tam znajdował, bo związki zawodowe bardzo pomagały tej właśnie wielodzietnej rodzinie i za darmo, znaczy dawały, w, w całości po, po, pokrywały koszt pobytu tych dzieci z licznej rodziny. No ale ten chłopak, który był w moim wieku, więc lądowaliśmy w tej samej, samej grupie, był no takim przywódcą. Był łobuzem, był też no, t, t, osobowością alfa, czyli, czyli od razu podporządkowywał sobie innych. Ale ja też jestem osobowością alfa, wobec trochę byłem młodszy od niego i z wielkim cierpieniem musiałem y, no, przyjmować konieczność podporządkowania się jemu. To był zresztą główny powód, dla którego nie cierpiałem jeździć na te kolonie. Ale tylko w pierwszym, w pierwszym roku udawało się jemu mnie zdominować i musiałem się podporządkować stylowi bycia na koloniach, który obowiązywał w naszej grupie, bo był narzucany temu chłopakowi na B. Przez tego chłopaka na B.
Rozumiem Dianę, która znajduje się właśnie w takiej grupie, na koloniach czy na, na świętach Bożego Narodzenia i musi się pani B czy pani królowej, pani E, Elżbiecie, podporządkować, bo ona absolutnie dyktuje wszystkie zasady. Nie musi tego robić bezpośrednio, ma ludzi, którzy w jej imieniu tym zarządzają. A Diana i czuje się jak na torturach. Absolutnie to, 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 to rozumiem i absolutnie przypominam sobie, że tak samo się czułem. I w pewnym momencie, i to już jest wskazówka dla nas wszystkich, którzy oglądamy ten film, Diana tego nie wymyśliła. Może Diana nie miała takiej silnej osobowości, żeby postawić na swoim. Mogła tylko uciekać. A ja znalazłem od następnego roku jakiś pomysł na tego B. Otóż, co w takiej sytuacji można zrobić, jak się, jak się wchodzi w środowisko, w którym się źle czujemy, które narzuca nam swój sposób myślenia, swój sposób zachowania i wymaga od nas, żebyśmy to przyjęli jako swoje i wypełniali te zasady. A my nie chcemy, a my czujemy się y, y, gwałceni wręcz ty, tą odmiennością i przykrością tych, tych wszystkich działań. Ale to nie dotyczyło tylko tego chłopaka, to dotyczyło też kierownictwa kolonii, które co roku nas wysyłała, wysyłało koniecznie na, na górę Turbacz, która tam niedaleko Tymbarku jest i, i musieliśmy wchodzić na tę górę. Mnie to w ogóle nie podobało się, nie miałem ochoty wchodzić na Turbacz po raz kolejny. I nie miałem ochoty po raz szósty z rzędu oglądać w kinie w Tymbarku filmu pod tytułem Marysia i Krasnoludki. Już miałem tak tej Marysi i Krasnoludków. I co, co roku znowu ta Marysia i Krasnoludki. Nie wiem, chyba chciano mnie y, y, nauczyć nienawiści do kina. Y, więc co można zrobić wtedy? Można po pierwsze, są dwie możliwości. Po pierwsze można uciec. I to robiła Diana. O tym marzyła, tego chciała. Uciec. Ale jest też druga możliwość. Druga możliwość, żeby zachować swój, swoje status quo. Żeby robić to, co chcemy. Żeby nie dać sobie narzucić. Żeby się wyzwolić spod tej władzy. Druga możliwość jest przejąć władzę. Można ją przejąć w taki sposób, żeby walczyć z panem B i się tam umówić gdzieś w lesie i dać mu w pysk.
Ale ja byłem słabszy od niego, więc na pięści by mi nie wyszło. Ale można też inaczej wygrywać. Ja wygrywałem w ten sposób, że zgłaszałem się do organizowania ogniska, do przygotowywania programu artystycznego, że prowadziłem kronikę kolonii, że wydawałem jakąś gazetkę, że w związku z tym, jak oni szli na turbacz, to ja mówiłem, ale ja muszę tu zrobić próbę do ogniska, a jak oni szli jeszcze raz na Marysię i Krasnoludki, to ja mówiłem, to ja tu w tym czasie gazetkę zrobię. Krótko mówiąc, robiłem, co chciałem. Robiłem, byłem wolny, bo się wyzwoliłem z tej rutyny i reguł. A ponieważ robiłem takie fajne rzeczy i żyłem niezależnie i dostawałem z kuchni różne dodatkowe rzeczy, bo, bo byłem na terenie kolonii, gdy oni tam szli na ten turbacz i ja, i oni wracali i widzieli, że ja tu miałem takie pyszne jedzenie, którego oni nie dostali. No i wtedy zrozumieli, że w sumie ten mój pomysł nie jest taki zły i że może warto trzymać ze mną, na przykład w ten sposób, żeby się zgłaszać do występowania na ognisku, bo wtedy ma się różne fory. A jeżeli tak, to moja siła rosła. I pan B był coraz słabszy, bo coraz mniej mógł im zaoferować. No to tak przy okazji opowiedziałem. I to sobie myślałem, oglądając film Spencer, że gdybym ja się znalazł tam na tym dworze, to bym im dał popalić. Coś bym wymyślił.